Cześć, witam na kanale Dawid i Farming. No i dzisiaj taki niby szczęśliwy odcinek, niby dobry, ale zaraz zacznę cięcie. Zamknąłem, zamknąłem. To jeszcze tylko zajrzę do obory, byś miała krowa cielić, gdzie ona? Mm, tu jest. A, jeszcze się cieli, dobra. To możemy jechać zaraz, tylko wam jeszcze pokażę, o co chodzi. Ech, no jest słabo. John Deere, którego ostatnio w ogóle jak pech to pech. Skoda się zepsuła, ta moja. Jest mechanika. Pług się obalił. Wjechałem w belę. No i John Deere. Zaczęło się od tego, że jakoś czy po tych orkach, po tym wszystkim. I tak to nie dokończyłem. Zostawiłem go tu. No i tam zgrabialiśmy. No i John Deere stał. Tylko siano przyszłem, bo chciałem go chyba przestawić czy coś. No tu go wiecie, zostawiłem. Nie odpala. Nie odpala. Mówię, zadzwonię. No popatrzyłem, no mówię, no nie wiem. Zajrzałem do silnika, już mi coś nie pasowało. Po prostu jakoś dziwnie to wyglądało. No zacząłem go rozbierać, mówię, no coś jakoś dziwnie. Ale dobra, zadzwoniłem po mechanika. Mechanik tak coś mówi, no coś tu jest nie tak. Ten John Deere jest składany, jak nic mówi. Ale jakoś się udało odpalić. Ja wam teraz pokażę, jeśli odpali, bo tak odpala za trzecim nie wiem czy. Bo to już nie mój, bo pieniądze za niego dostałem. Ale dobra. Odpalę go, więc co, zaraz się widzimy, bo nie wiadomo kiedy odpali. Dobra, już wyrzucił z tysiąc błędów, ale posłuchajcie, jak chodzi. Coś ćwierczy, nic ten. Dobra, gaszę go. Wariuje, błędy się pojawiają, znika, jak się podtepnie komputer, to wszystko wyskakuje. Okazało się w ogóle, że coś jest nie tak z tym John Deere'em, inne numery V I N ma, na przykład tu z tyłu, inne z przodu, inne jeszcze na dokumentach. Okazało się, że silnik ma w ogóle nie John Deere'owski, tylko jakiś inny. No i od razu mówię, to nie jest wina tego mojego znajomego, co ściągał, bo fajnie się zachował, przyjechał, zaczął, mówi, że no trzeba będzie się sądzić z tym, z zagranicy, z Niemiec tam. No i oddał pieniądze, mówił, że dzisiaj po niego przyjedzie z ciężarówką. Tylko że wieczorem, bo teraz będzie właśnie mi prawdopodobnie jeszcze nowy ciągnik przywoził. No oglądał, no jest nie tak z nim w ogóle.
Nawet przejrzeliśmy już tak wszystko, co jest nie tak. Okazało się, że nie tylko tam jakieś skrzynie, silniki, tylko wam to jeszcze pokażę. Mm, na przykład o tu y, sterowanie, to wszystko jest nieoryginalne, nie John Deere'owskie. Dużo. Siedzenie to wiadomo, ktoś mógł sobie wymienić, ale w tym modelu było trochę inne siedzenie. No i o tak to jedzie John Deere. Oglądałem go, wydawał się dobrze, no ale rozleciał się. Ktoś go tam w Niemczech tak zrobił, że trochę pochodził. Tu klasik stoi. Dzisiaj będzie taki trochę przełom na gospodarstwie, bo kupię traktor już tak mocno ponad. Dostałem pieniądze za tego, jeszcze trochę stwierdziłem, że dołożę. I będzie taki traktor, który szybko na pewno nie zostanie wymieniony. Możliwe, że będą jeszcze potem kupi-, kupywane mniejsze od niego, ale też coś jeszcze udało się, żeby ogarnąć. No już mogę wam powiedzieć pług, bo z tym pługiem to tragedia. W ogóle historia tamtego gospodarza jest taka dosyć no, smutna, bo on niestety miał pro-, problemy z komornikiem. Akurat jeszcze ten znajomy kierowca dzwonił, żeby się dogadać z tym ciągnikiem, bo on tak będzie gdzieś w połowie, no bo ja już tam jeździłem kilka razy, jestem zdecydowany. Ale dzisiaj tak już za czymś się dogadamy cenowo i tak dalej, już jesteśmy w miarę tak umówieni, więc on gdzieś tam w połowie trasy jest i tam będzie czekał i po prostu tam już się umówimy, że ma dojechać. No wiecie, na wszelki wypadek, żeby no tyle nie gonił. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Z pasa-, oj, Passatem, z ciągnikiem. W Passacie, jak mówię, liczniki o tu, ile, znaczy, ile ma przyjechane i tak dalej, nie działają. Ale wiecie, i tak dobrze, że mogłem go pożyczyć, bo no jakby nie to, to byłoby słabo. O tu patrzcie, jeszcze tak z tyłu jak wygląda. O tu zjechałem trochę. No dobra, bo mamy do przejechania czterysta kilometrów prawie, więc trochę to zajmie. A więc ja nie będę przedłużał, za jakiś czas się widzimy. No i tak jak może niektórzy się już domyślali, a może nie, no jest to New Holland, który no jest mocno za duży na gospodarstwo, ale to jest ciągnik już na długie, długie lata. Czemu takie małe gospodarstwo ktoś tu ma, a takie, taki traktor, takie maszyny to niektóre, a niektóre o takie ten. No ktoś miał, no ja rozmawiałem, pozwolił podzielić się tą sytuacją, że tą historią, że miał kiedyś po prostu spore gospodarstwo.
I widzicie, jeszcze mu ta przyczepa została. Mówił, że jeszcze kilka maszyn mu zostało. No niestety kredyty, komornik, gospodarstwo sprzedał. Ten został zabrane. Przeniósł, maszyn sprzedał trochę, przeniósł się tutaj. Jeszcze mu kilka maszyn na sprzedaż właśnie zostało, więc punkt też fajny miał. To stwierdziłem, że nie dość, że komuś pomogę, który teraz musi ten, bo będzie szedł warzywa pomóc, to jeszcze będę miał fajny punkt. Dobra, zgaszę światła. Jeszcze fajna przyczepa jest, ale no wiadomo, no nie, na razie nie. Na razie i pieniędzy nie ma już i nie na te hektary i nie przyda się, nie na tą ilość krów. Przejadę się, bo no to już jest tak połowicznie moje, taką wstępną umowę podpisaliśmy. Zaraz jeszcze umówiliśmy się, że jeszcze się przejadę tak po raz ostatni. Podpiszemy umowę. Już dzwoniłem do, do znajomego, że jechał, bo jesteśmy, już ceną jesteśmy ustaleni, ile ten. Więc ja się zgodziłem na tą cenę. Tam udało się trochę negocjować, więc cena naprawdę fajna jest. No i czekamy. Już ten, może jeszcze coś po drodze, jakąś ładowarkę zgarnął. No i będzie jechał. Coś tam w lawecie mówił, że mu dwa koła strzeliły, więc jedzie tą firanką. Zobaczymy, czy to się w ogóle zmieści, bo jak nie, to będzie słabo. Będzie trzeba coś kombinować. Ale jak mierzyliśmy, no to powinno się zmieścić. To fajna taka miejscowość nawet. Holland, spoko. Czekajcie, zatrąbię. No ładnie. Sporo większy od John Deere'a, no ale... John Deere'a bym naprawdę zostawił, tylko ta awaria, gdzie że ten silnik, sami słyszeliście jak pracuje, że te tabliczki, to wszystko. No sprawa jest teraz, to już mnie wyprzedził, tu jeszcze testuję koła, jak ładnie chodzą. Kierunki, wszystko kolejni. Pomału, pomału i tak szybko jadę, nie wyprzedzajcie. Coś stwierdził chyba, że nie da rady wyprzedzić. Bo tu zaraz na tym skupie zawrócimy, bo już kawał drogi odjechaliśmy. Albo jeszcze wiecie co, ja tu wiem już jak jechać, bo tą okolicę znam. Chociaż czterysta kilometrów plus jeździłem już tu nieraz ciągnikiem. Już połowa kwoty jest zapłacona, tylko tak wiecie, jeszcze mam się przejechać, zacząć, płacę całość i ładujemy. Tu jeszcze zaraz pojadę w prawo. Jeszcze wam no chcę pokazać, jak to wygląda. Też jakieś gospodarstwo. To jest bardzo dużo pól. Bardzo dużo pól. Takich trochę górek i tak dalej. Czekajcie, kieruneczek.
Zarzucam. Tu fajnie też w New Hollandach są to takie kierunki, te strzałki. Fajnie to wygląda. Dobra, i ciśniemy pełny gaz. Obciążnika nie ma w zestawie, a John Deere'a oddaję z obciążnikiem. Tak jak go wziąłem, tak go oddaję. No więc, bo też będzie oddawał ten znajomy. Po prostu jeszcze nie wiadomo, trzeba wszystkie, wiecie, te, jak tam wygląda prawo, jak tu w Polsce, jak to w Niemczech i trzeba będzie próbować odzyskać. A jak nie, to będzie źle. On się boi się bardzo o to, że może w Niemczech jest trochę inaczej i się no nie uda. O, tu patrzcie, jakie górki takie. O, tu też. Bo tu już niedaleko do gór mamy. Stąd, więc takie górzyste tereny się zaczynają. A tu tak u dołu lubelskiego właśnie pojechaliśmy oglądać z Podlasia. Tam. Na czterysta, bo tak jeszcze tam, tu taka trochę dziwna droga jest naokoło. No dobra, tu już zaraz kółka będziemy robić. Dojeżdżamy. Pełny zbiornik prawie, więc się z tego bardzo cieszę. I co? Taki stawik, jeszcze zajadę za czym. Bo tu go. Ładnie to wygląda tu. Trzeba przyznać, ale New Holland. Pług agromasz obracany, duży, fajny. Zawieszenie jak fajnie pracuje, no naprawdę. Oferta. Trzeba było skorzystać. Oby działał, oby działał. Co, wracam na gospodarstwo i zaraz się widzimy. No i wychodzą takie problemy, że powiedział tu znajomy, że się zmieści, bo on też nie do końca wiedział, jak to to będzie, ale jest problem, bo się nie zmieści. Ani w szerokość, ani w długość. No na początku plan, że jakoś demontujemy ten dach, rozkręcamy wszystko, ale oj, trzeba by... Też to jest pożyczona czapa, tak jak mówiłem. No jest źle, on jakieś J C B przywiózł skądś. Powiedział, że no transport bierze na siebie, bo on o tym... Bo już mówił mi, że się zmieści, a się jednak nie zmieściło. I plan jest prawdopodobnie taki, że ładujemy Passata i ja wracam New Hollandem. Nie wiem już, bo mówię, w ogóle tu jakiś podobno taki wegetacyjny czas był tak słaby, że kukurydza, jak widzicie, to jest taka niziutka jeszcze nie do koszenia, a niektórzy też to zbóż nie pokosili. Nie wiem, idę do niego. Passata i nie wiem, chyba tak trzeba robić.
Poszli oni tam za stodołę, rozmawiają, co tu ten ogarnąć. No jest źle. Dobra, podjeżdżam Passata, no i co, ładujemy Passata. No wyjścia nie ma. Załadunek Passata na naczepę. On tam pojedzie, ja bym podjechał po Passata. No bo nie wiem. Myślałem, że jest tak dobrze, a jednak dobrze to nie jest. Dobra, tak trzeba robić, rozkładamy ich. I Holandę pewnie nad ranem wrócę. Idę do nich, żeby rozkładali. To zaraz ten, widzimy się, tylko załadujemy. No dobrze, do widzenia. No i ogarnięte tu, czekajcie, wyjdę już. Kierowca coś tam jeszcze, o. Tu znajomy jeszcze z, z tym o ustala. Choć latarkę sobie wyciągnę. Zapalę. Idę, tu jeszcze ustalają. No, zrobiliśmy tak jak mówiłem, o. Passat załadowany. Ładowarka. Jeszcze mówił, że po drodze coś ogarnął, że jakiś siewnik ma wziąć, żeby tak na pusto nie jechać. A ja wracam New Hollandem. Pewnie ran, nad ranem w domu będę. No trzeba było tak może chwilę się zastanawiać, że no raczej nie wejdzie. Myśleliśmy, no, może nad demontażem kół czy coś, ale ciężko, żeby to jeszcze odbierać i w ogóle to tyle roboty. Się koguty załączam. I jadę. No to nawet temu panu, co to sprzedają. Było, widać mu, że było szkoda. I fajnie tam, nie wiem, po pięćdziesiątce, że tyle lat gospodarzył i wziął go coś, że kredyt wziąć. Wziął jeden, wziął drugi. Z małego gospodarstwa zrobił naprawdę duże. Potem pola, no i mówił, że jednak nie wyszło tak dobrze z tym kredytem. No dobra, on tu już wraca, no. Zaraz, na razie wiem gdzie jechać, aż muszę sobie wziąć w telefonie nawigację wbić, więc widzimy się już raczej na zielonce u mnie tam w domu. Cześć. No dobra, już pomału tu dojeżdżam. Już ranek prawie jest. Ale no, deszcz złapał. Wracam, bo już krowy powinny być dojone. Pewnie spałem całą noc, ale wezmę, wdoję krowy, nakarmię i pójdę przespać się. I zajrzę do tej krowy, no. Tam jedna musi cielić teraz, to zaraz zobaczymy.
Dzisiaj też przyszły pieniądze za mleko, więc też fajnie trochę przyszło. No nie będę ukrywał, za New Hollanda wziąłem kredyt do New Hollanda piętnaście tysięcy, więc no naprawdę to już niedużo mi zabrakło, tyle co kosztował to piętnaście tysięcy. To przy tym co kosztowało to drobnostka. Nie będę mówił, ale no, dobra, przetestuję też od razu pług, bo chcę zacząć. O, czekajcie, co ja bym zrobił, tak wiecie, zapomniałem się chwilę. O tu. O, i od razu inaczej robota idzie, patrzcie. Jaka szerokość. O, ten będzie szedł na sprzedaż. O. No dobra, zacząłem ten pług. Wracam, bo jeszcze chcę go przy John Deere przymierzyć. Leję ten. No mówię, tu te bele jeszcze trzeba pozbierać. Przynajmniej to też przykryć jakoś, ale... Nie. Może ładowarkę bym pożyczył od wujka i ten, i powsadzał belę. No. Jeszcze dzisiaj po to Passata trzeba pojechać, żeby oddać. To czekajcie, wezmę. Ten pług jeszcze odwrócę. No niestety, no jakbym wiedział, to nawet tutaj ktoś mnie podwiózł po prostu i tyle, nie trzeba by było ciężarówki aż wołać. Ale jeszcze słyszałem, udało się, dzwoniłem, pytałem się, udało się na szczęście kupić ten siewnik, więc nie tak na pusto było robione. Passat przewieziony. To czekajcie, zgaszę oświetlenie. Wysiądę i wam pokażę, jak to wygląda przy John Deere. John Deere model wam już podam. T siedem zero sześć zero. O, New Holland. No ma więcej koni, bo sporo ma. John Deere dzisiaj zabierają. Teraz trzeba dokładnie pomierzyć wszystko i zobaczymy, bo <laughs> też trzeba by go jakoś zabrać, bo nie odpala na tej firance, jeśli się zmieści. Już go za bardzo nie dotykam ten. Już to jest po prostu już nie mój traktor. Mogę klasa podmierzyć. To jest taka mój traktor. Ja ci podniosę. Wiecie, podnieść się obciążnik? Nie podniósł. O, podnosi. Nie, nie podnosi.
Patrzcie, coś. Coś się tu jakby tuz przyblokował. Patrzcie, to jest to. O, teraz powinno być. To jest podniesione. Hmm. Dobra, tak letko podjadę. Czy jeszcze wezmę raz sobie. Coś jakby... O, teraz poszedł. Coś tu jakby się przyblokował. Trzeba by to zaraz wszystko pochować. Słuchajcie, silnik jest zbyt zimny jeszcze. Tu wam na ekranie pokażę, w edytorze, jak nie zapomnę, to dodam taki napis, że silnik jest zbyt zimny. Tu mi wyskoczył komunikat. Żebyście się czuli, jakbyście byli w środku. O, czekajcie. Bo tak się cieszyłem tym John Deere'em, ja go naprawdę nie chciałem wymijać. Ja taki o tym Holandzie coś tego typu myślałem, ale to dopiero za kilka lat. Ale no, konieczność wyższa. Taka oto trójca, niestety. Z Jelonkiem trzeba się pożegnać. Tak, wiecie, szkoda mi go, nie szkoda, bo lubiłem go, ale jak zacząłem to wszystko, te plakietki i winy te, że to się tak różni, to... Z-, no, ja liczyłem, że to może jakaś nieduża awaria. Naprawi się, nawet ze swojej kieszeni trudno, że tam dopiero kupiony. Naprawiłbym. Ale niestety, tu czekajcie, tak przybliżę, wsiądę i w kamerze wam przybliżę. No i co? To byłoby na tyle. Żegnam się z wami. Na razie. Cześć.